A jakbym tak spróbowała obsydian żelaznym wykopać? Pff, teraz to wszyscy przypominają, że nie ma drewna. Ale mam żelazo jakieś w domu, więc mogłam zrobić wiaderko. Ewentualnie dwa. I nożyce muszę zrobić. Muszę poszukać owiec terrorystek. Czekajcie. No wiem, że wbiję do lawy, jestem w domu, ale trochę już tutaj przeszłam, nie? Coś by się jeszcze może rozejrzeć. Do tamtego bym się chciała dokopać. A za nim jest taki fajny, duży. Dobra, spróbujemy. I ten tutaj tam jest fajny, też taki ogromny. Też bym tam chciała się przejść. Ale będę musiała do domu wrócić się wypróżnić, bo przecież ileż można nosić rzeczy przy sobie. No wiem, że można tylko diaksowym wykopać obsydian. Wiem. Przecież aż taką mędą społeczną chyba nie jestem. I przydałaby mi się jakaś łopata, ale oczywiście po co wziąć łopatę? Na cholerę ci łopata, dziewczyno, nie? To jest zbyt mainstreamowa rzecz dla ciebie. No halo. O Boże, co za gravel. Głupi. Cześć. Cześć, cześć. Nie zbieram tego czerwonego proszku. A może? Exp. Dawać expa. Uh-oh. <laughs> Maciek, masz przekichane. Masz odesłać snapa. <laughs> Ile żelaza. Dobra, trzeba zrobić porządek. Out, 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 out. Pff. Ile się miejsca nagle zrobiło? Znaczy teraz jestem na 14, ale próbuję. <laughs> O Boże, jaki debil ze mnie, ja pierdzielę. Co za gnom ogrodowy. O, nie wierzę. <laughs> Kto napisze, co zrobiłam? <laughs> No właśnie, Gazragi, w którą stronę ja się kopę i po co? No właśnie, no właśnie, no i to jest właśnie to. Blondynka wzięła się do Minecrafta, nie? Ej, no rzeczywiście trochę taki penis wyszedł, no ale trudno. Nic na to nie poradzę. Ej, dajcie mi jakiegoś kobla jednego. Okej. Zrobimy to tak. O Boże. Po prostu I can't believe. Prawie do lawy wpadłam. Tam się chcę kopać. A ja bym się jeszcze wróciła tam, gdzie byłam. No geniusz. Po prostu geniusz. Czysty geniusz złej postaci. O Jezu, głupie słuchawki. O Jezu, nie, nie wpadam jeszcze do lawy. Chcę tu dużo zwiedzić, bo tutaj mogą być fajne rzeczy. Na przykład węgiel. Albo dwa. Albo trzy. U. Nie, nie mam zamiaru całości zbierać. Nie ma mowy, nie. Popłynęłam daleko przed siebie, bo woda mnie popłynęła. Na, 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 na. Woda zakręciła, ja razem z nią. Więc woda mnie zalała. I gravel zabił mnie. A ja się tu nie śmieję, bo to wcale śmieszne nie jest. Więc zabierzcie ten gravel. Matko boska, ile go jest. Co jak zawsze? Co Lotta zcheatuj, jak zawsze? Co? Nigdy nie cheatowałam. Raz tylko na X-rayu na pewnym serwerze grałam, ale nie powiem na jakim. Nie, nie powiem na jakim, bo nie. I tak, zaprowadź wodę do lawy, no spoko. Ej, powinnam się w sumie jeszcze gdzieś wykopać. Ewentualnie... O fuck. Ale to fajnie wygląda. I teraz mam wielką ochotę zgasić w ogóle to światło tutaj. No, słuchajcie, w końcu coś znalazłam. Takiego naprawdę. Tylko że... Minus 33 na minus 145. Może to ktoś zapisać? Bo coś czuję, że zaraz zginę. <laughs> I będzie taki finał. Minus 35 na minus 145. No cicho. Uuu, dzień dobry. Zgin sobie. Mam złe wspomnienia z zombie. Przez ostatniego hardcora. Dlatego moje ogrodzenie to jest strefa wolna od zombie. Kuźwa, słyszę je. Ej, nie mam bałaganu za sobą. Bałagan jest tutaj. <laughs> Wszystkie ubrania tutaj leżą. Bo mi się nie chciało składać. Aha. No chodź tutaj, chodź. Chodź, pobawimy się. Pobawimy się w dom. Będziesz moim niedobrym synkiem, którego trzeba sprać. Za to, że dostał jedynkę z matematyki. Zabiłam własne dziecko. Czy jestem wyrodną matką? No wiem, że jest ciemniej, ale jest klimatyczniej. Zresztą wy i tak macie podjaśnione o 5%, że tak powiem, ekran, więc wy i tak widzicie. Fuck you. Widzicie więcej niż ja. Dobra, dobrze, spokojnie, ja na niego sobie tutaj poczekam. O, fuck. No. A, jestem wyrodną matką. Właśnie na taką odpowiedź czekałam. To w takim razie teraz jestem podwójną wyrodną matką, bo zabiłam bliźniaki. Who cares? Nobody cares. Oczywiście. Proszę, niech to nie będzie więcej. <gasps> Wiecie co, jak ta strzała leciała, to miałam kuźwa przez chwilę wrażenie, że to jest diaks świecący się w ciemności. A to oczywiście strzała. Zaraz tu przylezie ten głąb. Nie. <gasps> Tam jest ich dwóch. Trzech. Patrzy się, ale się nie patrzy. Dobra, olać typa. O nie, nie olać typa. O nie, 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 nie. Przyjdzie tutaj. O, przyjdzie. O Jezu, no chodź. Chodź, bo nie mam czasu. Kuźwa, jakiego macela skubany. Dobra, dzwoń. Dzwoń, przyjdą na live'a, będzie więcej hajsu za reklamy, nie? <laughs> No idziesz ty gdzieś. O fuck you. No, o nie. O nie. No, gin. Come on. Internecie nie odwalaj. Nie. Tylko ty masz czarny ekran. Spróbuj odświeżyć stronę. Nie, gram na serwerze jednoosobowym. <laughs> Przepraszam, ale to prawda. Nie śmiejcie się, ja gram na serwerze jednoosobowym w tym momencie. Znaczy, teoretycznie mogłabym kogoś zaprosić, ale to będzie złe, bo wiem o tym. Co to zaprowadzisz? O Boże, nie będę prowadzić żadnej wody do lawy. Po co? Przecież mnie już tam dawno nie ma. A, to niebieskie muszę zabrać. Jeszcze na enchant. O Jezus. Wymyślają lapis lazuli. Ale ja już mam obsydian, tylko że muszę go wykopać. Mam go w wulkanie. Tylko muszę mieć diaksy. Także don't worry. No chyba cię coś tam boli. Skąd to coś mnie strzeliło? O! O, Enderman! Ale patrzcie, jaki głupi, ale nie wyjdzie z tej wody. Nie, będzie z nią spływała, zginie. Genius. Jest drugi Enderman. Creeper. Szkielet sztuki 1, 2. W porywach do 3. Widzę drugiego creepera, co do mnie idzie. A nie, to jest ten sam. Tylko że mu to chodzenie nie idzie, okej. Boże, ile tej wody tutaj do jasnej anielki, no. Wiem, że na 13, 14. Wiem, że jestem za wysoko, ale taki super cave, że nie mogę się oprzeć, żeby go nie zwiedzić. Chociaż troszeczkę. Tam są. Ale chyba mnie nie widzą. Frytek gra teraz w Paladins. Super.
Dobra. Podejdę z drugiej strony. Zabij go, chciałabym. Fuck. Ale przy moim szczęściu to on mnie zabije. Dlatego najpierw zbiorę to, co mogę zebrać, a potem będę się martwić. Miecz mi się w ogóle kończy. Chust. Może nie będzie tragedii, może mi się uda. Tylko tam mogą być jeszcze jakieś fajne rzeczy. A ja tam nie pójdę, bo mnie zabije coś. Au, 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 wiedziałam. Patrzcie, villagerowy! Zombie. Rzuciłbyś coś. Któryś. Halo. O nie. O nie. O nie, o nie, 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 nie teraz, nie teraz, nie teraz, nie teraz. Coś jest za mną? Nie ma. Super. Dobra. Tak się bawić nie będę. Przepraszam, ale not this time. Tu jest wyjście. Aha! Tia. Pomyślałam sobie, że zrobię sobie piecyk czy coś. Ale nie, bo po co? Dobra. Zeszmaglujemy jeszcze trochę. No właśnie nie mam drewna nawet na crafting. Także to trochę smutne. Ale nikt nie krzyczał, jak byłam w domu, tylko wszyscy krzyczeli, jak ja powiedziałam, żeby krzyczeli, nie? To takie krzyczenie to się, słuchajcie, nie liczy. Ta, no. Może byś zlazł tutaj. Głupi dupku. Chodź. O, ho, ho, pan pająk. Wiem, co to jest musicali, nie mam zamiaru zakładać tam konta, nie mam zamiaru się wydurniać do piosenek Justina Biebera. Przepraszam. Ani innych piosenek. Przepraszam, nie. Okej. Nie no, pewnie, nie twoja wina, że cię nie słucham. To było głośniej krzyczeć. Wiem, że mam, właśnie go trzymam w ręku, spokojnie. Chciałam sobie przepalić na jakiś dodatkowy kilof czy coś, a tu dupa, sorry, nie. O, takiego wała. O fuck! O, jaka impreza! Nie ma mnie?
Widzieliście to? Widzieliście to? Jakby to teraz mądrze zrobić? <clears throat> O, no bardzo mądrze. Chodźcie. Do nogi, pieski. <laughs> Patrzcie, jaki głupi. O nie, jednak mądry. Zbyt mądry. Dobra. Nie dam się. <laughs> Jedyne co to do lawy. Nie no, chwila. <clears throat> Zanim się zabiję, to wiecie. I trzeba tam pójść. Tylko że te szkielety po prostu są rozbrajające. O. Zauważył mnie? Zaraz tu przyjdzie. Zaraz go dojedziemy. No chyba, że najpierw on mnie dojedzie. Wiem, że jestem słaba w klepaniach, nie musicie tego <laughs> pisać. Okej. Żelazo. Ej, nie, jeszcze nie umarłam, dobra? Dobra, jeszcze nie umarłam. Poczekajcie z tym RIP. Jeszcze chwila. <laughs> Jeszcze dajcie mi 3 minuty, okej? Właśnie widzicie, że nie pomyślałam o tym, żeby sobie zrobić set home. Ale dobra. Znaczy jak zginę, to i tak się w domu gdzieś odrodzę, albo gdzieś w okolicach domu. Nie, no na wyspie się odrodzę, to nie jest daleko. Kuźwa, jeszcze jakiś tutaj jest. Patrzcie, jeszcze jeden. No weź buchnij chociaż raz w dobrym miejscu. Nie. Dobra. Wow! Ale tekstury wywaliło na chwilę. Dobra. Zrób sobie łuk, łatwo powiedzieć. Mam dwa stringi, więc o jeden za mało. Nie zrobię, a nie mam. Patrzcie, no taki fajny cave miał być. A tu taka dupa wyszła, a ja się tyle namęczyłam, żeby przeżyć. Ale jest emerald jeden. Mam już 7. 7 to magiczna liczba.
Teraz wypadałoby się jakoś zabić chyba, nie? Tylko jeszcze nie wiem jak. Mogłam gdzieś się utopić, ale chyba szybciej by było, jakbym po prostu się wróciła do lawy. Kop w górę, tak. Jak jestem na 16 poziomie, to mi braknie tych kilofów, żeby się wykopać. Dajesz, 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 lecisz, lecisz. A, tutaj była woda, właśnie. A co jest w ogóle pod tą wodą, nad tą wodą, w tej wodzie? Tam na górze? Bo tam też może być cave, a ja o tym nie wiem. No, kan, nie odpływaj. Lol. O, już nie odpływa. Nie pajasia. A, niczego nie ma, okej. Dobra, wracamy do domu, idziemy się wypróżnić i weźmiemy na pewno... O, żelazo. Na pewno weźmiemy drewno i wodę. No, mogę przestać? O, super. Be. Będę musiała zrobić polowanie na te beczące moby. Fuck. Leave me alone. Co do mojej wolnej strefy od zombie. Od zombie strefy wolnej chcę. Chcę. Jestem. Ej, nie, ale tego nie mogę przepuścić. Fuck. Nie tym biję, co potrzeba. Będzie łuk. Będzie łuk. Jo, juhu. Dobra. Przydałaby mi się szybkiego zrzutu. Dobra, może być tutaj. To wszystko wywalić, to wszystko... Boże, dwa staki ironu, słuchajcie, Boże, jaka jestem... Aha, bogata. Bogata. Bogata, bogata, bogata. Mam aż 9 strzał. Boże. Do której live? Nie wiem. Ej, nie wiem, czy w ogóle mam opa. Set home? To zrobię inaczej. Nie. Przecież nie pamiętam tych komend.
Aha. A jak wpiszę help, a bez tego? Uuu, debug, difficulty. Tu, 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 tu. Particle, pardon me. 5. Replace item say. 6. Seed, set block, set world spawn, spawn point. Mogę ustawić na przykład. A kolejna? Nie, to tylko spawn point mogę ustawić. Co w sumie też by było dobre. Bo to zawsze jest, wiecie, trochę mniej biegania przez las. A, no. A ja tu jestem zbyt zajęta, żeby wchodzić na Skype'a teraz. Zresztą wiecie, takie jest życie. O, wezmę sobie crafting na przykład. Jest taki już gotowy. Machnę sobie. To jest to, co się robi na odwrót. Mamy łuczałkę, mamy drawnałkę, mamy patyczałkę, troszkę więcej pochodniałkę by się przydało. Też przerobię na ten. Lol. Smyr, smyr. Jedna mi starczy.